Dziękuję Pani Przewodnicząca, Panie Ministrze. Zacznę od tego, o czym, z czego Pan Minister wyszedł, tych niepokojów. Rzeczywiście jestem jednym z adresatów różno, setki, można powiedzieć, maili od pielęgniarek i położnych, które wyrażają swój niepokój. Nie jestem histerykiem i starałam się jakby w pewnym momencie robić ruchy, które są właściwe dla procedury poselskiej, czyli pytania, prośby, informacje również tutaj no, od pan, do pana ministra Radziwiłła, który gościł na tym zespole. I może spróbuję panu uświadomić, skąd te niepokoje. Przede wszystkim po pierwsze, niepokoju nie uspokoił nigdy pan minister, który jasno i wyraźnie w wielu wywiadach podkreślał, że nie będzie żadnej działalności gospodarczej w służbie zdrowia. To jest jasny, wyraźny sygnał dla pań, które się niepokoją, które prowadzą swoją działalność gospodarczą i nie chcą, żeby było likwidowane. Po drugie, kilkakrotnie ja osobiście, ale też panie wnioskowały o odpowiednią reprezentację w zespołach, które przygotowywały. Najpierw celem tego zespołu było przygotowanie ustawy i reformy, bo tak w pierwszej kolejności było nazwane, właśnie dotyczącej P O Z-ów, a później, jeżeli te protesty się jakby nasiliły, pan minister zmienił jakby cel tego zespołu, nazywając, że teraz będzie przygotowanie strategii. Dla mnie to i to jest planowaniem i nic dziwnego w tym nie było, że pielęgniarki, które akurat w P O Z-ach są przeważającą liczbą bardziej niż lekarze, brałyby na równi udział. Oczywiście kolejne wytłumaczenie było takie, że teraz to już tam nie jest reprezentacja, ale są eksperci, więc rozumie pan, dlaczego ten niepokój i dlaczego to niedoinformowanie środowiska pielęgniarek, które cały czas czują się, że jednak coś im umyka, a potem obudzą się tak, jak my często się budzimy w nowej rzeczywistości, że tak jak pan przedstawił długo, długi proces procedowania, to ja jako młody parlamentarzysta powiem, że zdarzały się tu procedowania, że nowa rzeczywistość prawna zdarzała się w trzy dni, więc to z tym, z tym procedowaniem trochę mamy taki zachowawczy sposób patrzenia na czas. Tak, w parlamencie rzeczywiście, ale też i do parlamentu trafiały ustawy już rzekomo konsultowane, potem środowiska się odzywały w różnych innych kwestiach, że te konsultacje wyglądały co najmniej no, nie do końca tak, jak powinny wyglądać. Więc stąd te moje wyjaśnienia odnośnie tych niepokojów. I myślę, że żeby uspokoić środowisko i żeby być, środowisko już nie miało tych postulatów, które pani przewodnicząca powiedziała, myślę, że należy się jasna i klarowna informacja. Ja pana ministra, panią premier również zapraszam na siódmego na konferencję o godzinie dwunastej, na którą zgłosiło się ponad dwieście pielęgniarek i położnych. I myślę, że to będzie taka reprezentatywna grupa, której jak pan minister wyjaśni to, co pan przed chwilą powiedział, może nawet odpowie na kolejne pytania, które się pojawią. Myślę, że to na jakiś czas uspokoi atmosferę i rozwieje obawy środowiska pielęgniarek i położnych, ponieważ wysłuchując i czytając te wszystkie argumenty, które padały z ust pana Radziwiłła czy teraz pana, ja osobiście nie jestem specjalistą, ale nie znajduję żadnej tak merytorycznej, jak i ekonomicznego uzasadnienia tego, żeby pielęgniarki, które prowadzą jednoosobową działalność, tudzież no, musiały rzeczywiście wrócić na pracowników do lekarza. Yy, więc yy, jeżeli pan by nawet posłom, którzy za chwilę też będą procedować tą ustawę, wyjaśnił, to jak mają głosować, żeby podjęli samodzielną decyzję, myślę, że to byłoby logiczne. Stąd mój taka prośba i postulat, byście państwo tą informację jasno i rzetelnie i klarownie mówili środowisku pielęgniarek. Dziękuję.